Nowe życie. Jak to dobrze, Panie, że nie muszę przed Tobą udawać lepszej niż jestem. Jak to dobrze, że nie muszę zasługiwać na przychylność Twą. Ty mnie przyjmujesz z moją słabością i grzechem. Twoja miłość to akceptujące spojrzenie matki, przytulająca czule do piersi ojcowska dłoń. W Tobie odnajduję przestrzeń, która pozwala mi do siebie samej zbliżyć się. W Tobie mam odwagę, by spotkać się z prawdą, nawet tą, która bolesna jest. Kruszę więc przed Tobą serce moje. Oddaję Ci każdą cząstkę, która we mnie znajduje się. Wiem, że Ty z tych wielu niedoskonałych drobinek na nowo poskładasz mnie.